Pan Tadeusz Idiota jest naszym największym poematem patriotycznym. Powtórz.
Pan Tadeusz Idioto jest naszym największym poematem patriotycznym.
Myślałem, że nigdy nie będę musiał was karać. Zresztą nie robiłem tego. Teraz muszę zmienić zdanie.
Rodzice nie mogą dziecku dać klapsa, pociągnąć za ucho czy nakrzyczeć na nie. Już w przedszkolach dzieci są szczegółowo informowane o swoich prawach i zachęcane do zgłaszania na policję tego typu przypadków.
Dzieci się nie bije!
Gdybyś wiedział, jaka twoja władza, kiedy myśl w twojej głowie, jako iskra w chmurze, zabłyśnie niewidzialna. Gdybyś wiedział, że ledwie jedną myśl rozniecisz, już czekają w milczeniu, jak gromu żywioły, tak czekają twej myśli szatan i anioły. Co to jest?
Tego nie przerabialiśmy.
I słusznie. Bo tego nie wolno mi nauczać. Ale waszym obowiązkiem jest to znać. Polacy. Dwa. A ty?
Dziady, część trzecia.
Bardzo dobrze. Czytałeś?
Tak.
A tego nie wolno czytać. Niestety. Dwa.
Wierzysz w Boga Ojca Wszechmogącego? Wierzę. To nie przyznawaj się do tego.
W Polsce budzi się, zwłaszcza w młodym pokoleniu, reakcja na okrągłostołową Republikę Konfidentów generała Kiszczaka, którzy w podskokach próbują narzucić naszemu narodowi brukselski marksizm kulturowy. Wysługujące się soldatesce i bezpiece partie establishmentu albo skwapliwie, albo milcząco popierają program represji. W zamian za zachowanie możliwości pasożytowania na polskim narodzie gotowi są na wszystko, również na formalną likwidację niepodległości Polski.
Teraz każdy chce stąd wyjechać, do Londynu albo Paryżewa. Niedługo jak ktoś tu dostanie władzę, pomyśli, że to baran.
W takim razie współczuję ci, że jesteś bratem barana.
Jasne. Wszyscy stąd wyjadą, a ostatni zgasi światło. I ty tu zostaniesz na warcie.
Tak, bo tu się urodziłem.
Obaj wypijecie po łyżce tranu i pójdziecie spać bez kolacji.